Muszę wyjść. To mi zajmie tak z 10 minut.
30 minut promieni
Czekaj, gdzie możemy to dać?
A masz tam oddaj,
rentgena i będę świecił, jak wyjdę.
Później wrócę, 4 minuty poprawek, idę tam znowu na 2 minuty, wracam, robię zdjęcie i od razu muszę wywoływać.
Mhm.
Ale efekt będzie widać tak po 5 minutach.
Od razu. Nieźle.
Dobra, ja zniknę na 2 minuty.
I ja tak mam siedzieć 2 minuty?
Mhm.
No dobra.
Radę? Samo oświetlenie będzie kilka sekund.
Ja wiem.
6.
Ja wiem.
Dobrze sobie nie oddychać.
Dobrze.
No tak się składa, że dostałem propozycję przeczytania powieści. Zdecydowałem się od razu, ale nie powiem, że to jest łatwa lektura. I nie taję, że to było duże wyzwanie.
Każdego poranka z łóżka wstawałem z coraz większym trudem, jakby ktoś nocą dokładał ciężarów do brzemienia, jakie zdawało się spoczywać mi na ramionach.
Okej, to poproszę oczy w obiektyw. Zobaczymy, jak to jest ze światełkiem. Chyba jest okej.
Rozmawialiśmy idąc, może przez 10 minut, tak jak rozmawiają ludzie, którzy wiedzą, że zaraz odbiją się od siebie, aby się już nigdy nie spotkać.
A pamiętaj o nieoddychaniu. Przygotuj się. Uwaga. I 1, 2, 3, 4, 5. Okej, spróbujemy. Najpierw tak. Dzięki. Można się wyluzować.
Chołod moim zdaniem to opowieść o rozpoznawaniu w sobie innych ludzi, o ich pokochaniu, o ich wysłuchaniu. Wspaniałe. Znaczy ja nie mam wątpliwości. Absolutnie wspaniałe. No to jest stary wielka robota po prostu. Genialne. Zajebiste to jest. Dużo masz roboty? Chyba masz, co? A to jest unikalne, to ktoś to robi w tym kraju jeszcze? Poza tobą?
Kilka osób robi.
Wróciłem więc do Pyramidien, jakoś skrycie i tajemniczo szczęśliwy, uspokojony samotnością.
Dobra, ja zniknę na 2 minuty.
I ja tak mam siedzieć 2 minuty?
Mhm.
No dobra.
Radę? Samo oświetlenie będzie kilka sekund.
Ja wiem.
6.
Ja wiem.
Dobrze sobie nie oddychać.
Dobrze.
Zamierzałem wypić go w milczeniu, czytając książkę, może czyniąc też jakieś notatki i udać się następnie na spoczynek. Wtedy zobaczyłem ją po raz pierwszy.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Okej, dzięki, można się wyluzować.
Dobrze. I jaki proces tutaj teraz zachodzi? Bo widzę, że jakby znikało, tak?
To tutaj to, co jest takie żółto-niebieskawe, to są jodki srebra.
No.
Są też promki srebra, których tutaj nie widać, one są przezroczyste, ale też się wypłukują właśnie.
Mhm.
Zostaje wszystko, zostaje tylko srebro. Reszta rozpuszcza się w soli.
A, teraz widzę dopiero. Aha.
Więc tu zostaje taka cienka warstwa nitrocelulozy i srebra.
Mhm.
Czarnym sprawia, że
A, no to
A, dobra, rozumiem.
srebro. Tu nie ma bieli, jest na tyle jasne, na ile da się rozjaśnić srebro.
No fajnie, rzeczywiście te oczy zupełnie inaczej teraz widać, tak, tak.
Fajne, no!
To jest fascynująca opowieść. Szczególnie w drugiej części.